Witam Państwa w Kulturogradach. W dzisiejszym wydaniu magazynu odwiedzimy Dom Kultury Pod Lipami i opowiemy o trwającej tam wystawie.
No to są drabiny wsparcia, nie? Że tak
Jak co miesiąc Dom Kultury Pod Lipami przygotował dla miłośników sztuki nie lada gratkę. Tym razem ze swoimi pracami gości tam Agnieszka Balewska. Wystawa odbiega od tego, do czego przyzwyczaiła nas winogradzka artystka.
Zaprezentowane dzisiaj Państwu zostaną jej grafiki i kolaże, które tworzyła od 2018 do 2020 roku. Dodatkową atrakcją tego dzisiejszego wernisażu jest pokaz krótkich filmów, które przygotowała artystka ze swojej działalności, zarówno tej non-profit z różnymi tam przyjaciółmi, artystami, ale także działalności związanej z tworzeniem jej prac. Pokaz filmowy nie jest długi, aczkolwiek bardzo interesujący, gdyż zawiera wiele różnych elementów z życia artystki.
Sztuka papierowa w wykonaniu Agnieszki Balewskiej zaskakuje i udowadnia, że artystka doskonale radzi sobie z różnymi technikami. Wystawę tworzy kilkadziesiąt prac, które można podzielić na kilka grup. Zacznijmy od grafik.
Pracowałam nad nimi około 1,5 roku, poświęciłam im wiele godzin czasu dla każdej, czyli jedna powstawała na przestrzeni tygodnia w bardzo żmudnym procesie powstawania i pracy. Poświęciłam na to wiele uwagi i czujności i konsekwencji. Każda grafika była rysowana ręcznie, piórkiem, końcówka wielkości 1,5 mm, w okularach jeszcze z lupą. Musiałam mieć bardzo dobre oświetlenie, ale to nie wszystko, to są takie techniczne aspekty. Następnie musiałam je też skanować, potem musiałam je printować, następnie znowu je retuszowałam ręcznie, także każda odbitka jest unikatowa i nie ma możliwości o ich repetycji. W każdym razie do czego zmierzam, że grafiki są różnego typu i różnej tematyki, poświęcone są metafizycznym podróżom moim wewnętrznym, ponieważ przez wiele lat praktykowałam ważne rozmowy z różnymi ludźmi i na podstawie tych rozmów tak długo myślałam, analizowałam swoje wnioski na temat życia, samej siebie, rzeczywistości, że w każdą z tych grafik włożyłam jakąś historię swojego życia, historię, która mi się ujawniła, wyłuskała, z którą chciałam się zmierzyć, otulić ją i rozprawić się jednocześnie ze swoją trochę i przeszłością.
Grafiki Balewskiej przesiąknięte są symboliką. Co ciekawe, na kilku z nich odnajdujemy symbole religijne, które w jej twórczości pojawiają się niezwykle rzadko.
Każda z tych prac, jak powiedziałam, jest poświęcona innej historii życia, ale przede wszystkim używam bardzo silnych archetypów, jak mosty, jak krzesła, jak serca, jak meandry, jak różnego typu elementy metafizyczne, duchowe też. Rzadko używam symboli świętych, tak zwanych usankcjonowanych przez Kościół katolicki, bo ze względu na szacunek, nie z tego względu, że unikam tematu, tylko uważam, że to jest tak ważne dla mnie rozważanie, że nie chcę tego multiplikować bez atencji i bez umiaru. Dlatego przywołam tu jedną pracę z krzyżem. Jest to krzyż, który jest poświęcony właśnie i alfie, i omedze, i jest cała struktura, którą rozumiem w metaforyce zbawcza w tej pracy. Kiedy zaczynałam pracę nad pracą, najpierw sobie przygotowałam bardzo dobry warsztat. Wyciszałam się, puszczałam sobie dobrą muzykę i starałam się iść po najmniejszej linii oporu w tej grafice. To znaczy ona się wyłaniała spod ręki, płynęłam jakby jeziorem po tej tafli kartki, która po prostu powodowała, że ja co rusz, co każdy zakręt jakby kreski czy kropki, postanawiałam zorganizować to w taki, a nie inny sposób. Te wszystkie metaforyki są intuicyjne, te wszystkie grafiki są intuicyjne i właśnie zjawiskowo metafizyczne. I ja chciałam też zaznaczyć, że to nie jest mój główny nurt mojej działalności, bo ja głównie zajmuję się malarstwem, jak Państwo wiecie, ale moja grafika była zawsze przy mnie blisko, bo to jest sztuka papierowa, którą tak właśnie dedykuję tą wystawę tej inicjatywie mojej własnej. Chciałam poświęcić tę wystawę właśnie grafice, rysunkom, obiektom, kolażom, ponieważ to jest sztuka, która jest krucha, nietrwała, niestabilna, niekompletna, niekapitalna, wręcz słaba w odsłonie, bo jest delikatna i wrażliwa i nieodporna na działanie czasu. Ale w związku z tym one są też zabezpieczane i pleksji, i szkliwem, i szkłem graficznym. Do czego zmierzam, że nie jest to mój główny nurt, jak powiedziałam, ale jest to dla mnie bardzo ważne, dlatego że ja się trochę zmierzam z własnymi możliwościami, na ile jestem w stanie odpracować, odwzorować rzeczywistość, która jest może wewnętrznie we mnie wyłoniona, ale jednocześnie to jest rzeczywistość, która ma bardzo silne powiązania z potocznością.
Kolejną grupę prac tworzą dość nietypowe obiekty.
To są obiekty, które powstały 30 parę lat temu, jeszcze na studiach, kiedy byłam studentką Akademii Sztuk Pięknych, dawnej PWSSP, obecnie Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu. I w pracowni pana profesora Jarosława Kozłowskiego kleiłam oto takie obiekty. Na przykład ogród. To jest taki ogród, nie? Tu jest taka foremka, taka foremka jest. Taka foremka. Tu jest takie naczynko. Ja się tym po prostu zajmowałam zawodowo, ale była to moja pasja, klejenie tych obiektów. I właśnie to jest struktura nietrwała. Na szczęście zabezpieczyłam te obiekty tak, że one dotrwały do dnia dzisiejszego, ale naprawdę pamiętają moją młodość ewidentnie. Potem mam takie formy. To się nazywa śniadanie. Tak nazywam to śniadanie. Takie niby chlebki, które upiekłam z papieru maché. Tutaj mamy taką tabulę razę. Wymyśliłam sobie, kim jestem. I byłam w okresie, że przetwarzałam całą rzeczywistość w swojej głowie i wymyśliłam, że jestem taką oczyszczoną rurką pełną powietrza. Pustą, ale pełną radości i nadziei. Tutaj mamy taki obiekt. To jest rolowany papier zmarszczonej tektury. Ja sobie wymyśliłam, że może służyć jako taki nosorożec. Ale to jest taka zabawa. To jest taka po prostu gra z optyką, gra z przedmiotem, gra z emocjami. Nie jest to mój też główny nurt. Kiedyś bardziej częściej praktykowałam te obiekty, mam ich znacznie więcej, ale teraz je chciałam przypomnieć i nawiązać kontakt ze sobą z dawnej epoki. Obiekty powstają wtedy, kiedy mam spokój, ciszę i chcę wytworzyć coś na kształt świata wewnętrznego, bo to są takie światy, żebym ja ekstrapolowała z mojej własnej głowy światy na rzeczywistość. I one bardzo ubogacają świat, dlatego że one zaciekawiają rzeczywistość, są małe, nie są ekspansyjne, nie są dominujące, są precyzyjnie wykonane i jednocześnie są obiektami, które opowiadają trochę o moim wnętrzu.
O kolejnych pracach prezentowanych przez Agnieszkę w Domu Kultury Pod Lipami opowiemy za tydzień. W dzisiejszym wydaniu Kulturograd to już wszystko. Do zobaczenia.